Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj mamy zadanie z szufladami. Mamy 3 szuflady oraz mamy 9 kul. No i teraz my chcemy wiedzieć, jeszcze tu jest podane, że kule szuflady oczywiście rozróżniamy, na ile sposobów te kule możemy rozmieścić w trzech szufladach. Czyli pierwsza rzecz, jaką musicie zrobić, to musicie zorientować się, czy rysujemy 3 kreseczki, bo mamy 3 szuflady, czy 9, bo mamy 9 kul. Oczywiście narysujemy 9 kresek, bo kule możemy przemieszczać, a nie szuflady. To jest także na takiej zasadzie, zobaczcie, że jeżeli powiedzmy ja mam w ręce te 9 kul, to ja decyduję, czyli osoba, która ma kulę, w której szufladzie te kule będą się znajdowały. Czyli ponieważ to w cudzysłowie mówię, kule decydują, to znaczy, że narysuję sobie 9 kresek. Czyli mamy 9 kul, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na podobnej zasadzie, może szerzej to opowiem w podpunkcie B, więc na razie skończymy może ten podpunkt A. Mamy 3 szuflady, czyli jeżeli spojrzymy sobie tutaj, to to będzie pierwsza kula, druga kula, trzecia kula i tak dalej, i tak dalej. I tu mamy ostatnią, czyli dziewiątą kulę. Czyli tę pierwszą kulę ja mogę umieścić w pierwszej, w drugiej albo w trzeciej szufladzie. Czyli mam 3 możliwości, na 3 sposoby mogę tę kulę rozmieścić. Drugą kulę także mogę włożyć do każdej z trzech szuflad. Kolejną, kolejną i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj otrzymam nic innego jak 3 do potęgi dziewiątej. Czyli jeżeli to mamy sobie do końca policzyć, no to pomnóżmy, mamy tak raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli 19 600, o, spójrzmy, 83 sposoby. Czyli narysowałam 9 kresek, ponieważ kule przemieszczamy, a nie szuflady. No to spójrzmy teraz na podpunkt B. Mamy 9 szuflad i 3 kule. Tutaj może, żeby lepiej to zauważyć, my zmienimy sobie szuflady na miejsca w kinie. Czyli mamy 9 miejsc w kinie i mamy 3 osoby. No to teraz, jeżeli ja bym Was zapytała, kto decyduje w tym zadaniu, czyli czy miejsca w kinie decydują, gdzie kto usiądzie, czy osoby jak wchodzą, to decydują, na którym miejscu usiądą. No oczywiście zakładamy, że nie ma takiej sytuacji, że ktoś kupił bilet i ma narzucone miejsce, tylko po prostu mamy 9 miejsc w kinie, wchodzą 3 osoby, no i każda może wybrać dowolne z miejsc. No to wiadomo, że decyzję podejmą te 3 osoby, bo one mogą ruszać się czy przemieszczać w tym zadaniu, a nie miejsca w kinie. No miejsca w kinie są przyspawane do podłogi i one się nie ruszają. To osoby będą decydowały, na którym miejscu usiądą. I dokładnie tak samo będzie także w tym zadaniu. To kule można przemieszczać, a nie szuflady. To jeżeli trzymasz w ręce kulę, to osoba z kulą, że tak powiem, decyduje, w której szufladzie ta kula się znajduje. Dlatego, ponieważ mamy trzy kule, to w przypadku podpunktu B narysuję sobie raz, dwa, trzy miejsca. No i teraz tę pierwszą kulę, bo to będzie pierwsza kula, druga kula, a tu mamy trzecią kulę. Więc pierwszą z tych kul mogę włożyć do każdej z 9 szuflad, czyli mamy 9 możliwości rozmieszczenia tej kuli. Ale ponieważ w zadaniu wiemy, że może zdarzyć się tak, że wszystkie kule na przykład będą w jednej szufladzie, nie ma tutaj nigdzie powiedziane, że sytuacja jest taka, żeby zadbać, żeby w jednej szufladzie nie było dwóch kul, ani więcej. Czyli zakładamy, że może być tak, że na przykład w jednej szufladzie będą wszystkie kule, a w innych szufladach tych kul w ogóle nie może być. W ogóle nie będzie, tak? Czyli to oznacza, że tę drugą kulę mogę także włożyć do każdej z 9 szuflad. No i trzecią kulę dokładnie mogę rozmieścić w ten sam sposób, czyli także na 9 sposobów. Czyli tutaj zauważcie, mamy 9 do potęgi trzeciej, czyli 9 do trzeciej to będzie 9 razy 9 razy 9, czyli 729 sposobów.